Cześć, siemanko. Taki y, szybki filmik, bo siedziałem sobie, nudziło mi się, mówię, nie wiem, o czym tu nagrywać. Nasiona wysiane, trzeba oczywiście czekać. E, muszę wykopki porobić, ale to prawdopodobnie w czwartek będę robił, więc myślę, że w piątek filmik już wleci. E, z wykopków dokładnie. E, teraz tak, mamy akuminatę. Jaka była, to możecie zobaczyć w poprzednich filmikach. Dużo nie urosła, może dlatego, że jest w doniczce. pięć, sześć, siedem litrowej, coś takiego. Na drugi rok pójdzie do gruntu i mam zamiar zrobić coś takiego, że w tym roku mierzę obwody, wysokości i powiedzmy wymiary najwyższego liścia, największego liścia, czyli ostatniego zazwyczaj. I to samo powtórzę w momencie wsadzania ich do gruntu. Chyba tak, tak będzie najlepiej. Głównie mi chodzi o to, ile pień, mi się wydaje, że będzie tak najbardziej widać, ile objętość, pień stracił na objętości, na wysokości, chyba że po ścięciu, no zobaczymy. No i jakie na przykład liście będą pierwszej wielkości na wiosnę, tak? Ją trzymam cały czas na balkonie, już są temperatury po cztery stopnie, więc, więc to jest za mało. Myślę, że jeszcze ze dwa, dwie noce pobędzie na dworzu i po prostu będę jechał do domu wykopki robić, to ją zabiorę i już ją, już ją wezmę do pokoju, do zimowni. Oczywiście jeszcze tam trochę będę podlewał, bo trochę jest tego słońca, ale już, już będę stopował z tym. Mm, dobra, zmierzmy. Liść od tego mniej więcej gdzieś do tego miejsca. No chodź tu. dwadzieścia sześć centymetrów. Szeroki. Długość czterdzieści. Wysokość pnia oczywiście będziemy liście ścinać, nie chcę już do czubka mierzyć. Dobra, zmierzymy jeszcze. Do czubka powiedzmy tego liścia będzie miała ze siedemdziesiąt centymetrów, a mniej więcej cały pień ze trzydzieści cztery centymetry. Teraz obwód dwadzieścia centymetrów. Dobra, czyli coś tak super nie podrosła, nie wiem, czy to jest po prostu super karłowaty, czy, czy przez tą doniczkę. Korzenie jeszcze może pokażę, ale to już w następnym filmie, jak będę, będę tamte bananowce wyciągał z gruntu. Bo, bo teraz tutaj nie chcę sobie w pokoju ani na balkonie yy, nasyfić. Oczywiście wszystkie liście będą ścinane, pewnie zostawię tylko tego jednego, bo jego też zetnę do połowy. I tyle. Pierwsze zimowanie będzie bananowce. Zobaczymy, czy w ogóle coś przetrwa lub w jakim stanie to przetrwa. Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć.